Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam smoczy krążownik Cole'a. 384 klocki za 180 zł katalogowo. Naturalnie możecie nie płacić 180 zł, prawda? Bo po co przepłacać? A co do samego pojazdu, no to myślę, że jest wiele zestawów z Ninjago, które w tym roku się pojawiły, które wychodzą na pierwszy plan, bo są przede wszystkim większe. Po drugie są droższe, więc jeśli ktoś ma ograniczony budżet albo po prostu chce wybrać sobie jakiś jeden konkretny zestaw, albo woli coś jeżdżącego, to można wtedy przyjrzeć się temu zestawowi, bo tak na dobrą sprawę to już podobne konstrukcje w Ninjago się pojawiały. I to nie jeden raz, i to nie dwa razy, bo zdecydowanie więcej, ale naprawdę wygląda to całkiem ciekawie. Mamy tutaj dużo tych złotych ostrzy, które też mogą oczywiście przyciągać uwagę i dzięki temu też ma się wrażenie, że ten pojazd jest taki, wiecie, zdecydowanie większy, zdecydowanie bardziej taki dorodny, no i zrobiony na bogato, bo wiadomo, złoty, a skromny, ale mimo wszystko bardzo ładny. No to co, idziemy otwierać pudełko, a potem zobaczymy, jak to wszystko wygląda po złożeniu. Może i złoty Cole jest najnudniejszy z tych czterech minifigurek, ale generał Asfira naprawdę petarda, wygląda świetnie. No a jeśli chodzi o pojazd, mam wrażenie, że gdzieś to już widziałem, że to troszeczkę zostało przemodelowane, ale nadal może wydawać się, że to jest całkiem sensowne jeździdło. No i tak z drugiej strony możecie też sobie zobaczyć, jak pracują te ostrza, jak on wygląda w akcji, kiedy wjeżdża w przeciwników i oni po prostu dostają niesamowite bęcki. Troszeczkę to jest przerysowane i troszeczkę to naprawdę delikatne określenie. No ale dobra, co mamy w pudle? Oj, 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 dobra, tamtą czwartą oponę znajdę później, bo totalnie zjechała mi ze stołu. Worki od jedynki do trójki, jeden worek z akcesoriami, z różnej maści broniami i tak dalej. Tutaj też mamy arkusz naklejek, no i instrukcję w takim formacie. No i tutaj zobaczcie, jak na renderze wyglądają te złote ostrza. To jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Ja sobie tak będę narzekał, bo lubię. No dobra, idę szukać w takim razie tego czwartego koła, bo inaczej nie pojeździmy. Pojazd wygląda ciekawie, natomiast minifigurki no to znowu jest ozdoba tego zestawu, niezależnie czy to są te złote smocze figurki, czy też przeciwnicy wojowników ninja, bo tutaj naprawdę, mimo tego, że ciągle dostajemy kolejnych wojowników czy strażników kryształowych, to i tak te minifigurki mi się bardzo podobają, no i chętnie chciałbym mieć po prostu taką armię, nie wiem, 50 minifigurek, żeby po prostu je mieć, bo one tak pięknie wyglądają, ale Asfira też wygląda nieźle. W każdym razie, no to nie jest moment, żeby opowiadać o minifigurkach. Teraz musimy zainteresować się tym pojazdem, więc figurki na chwilę wędrują na bok, zobaczmy, jak działają mechanizmy, a potem przyjrzymy się tym naprawdę uroczym postaciom.
Ten samochód spokojnie można nazwać Speed Championem na sterydach z tego względu, że rzeczywiście duża część tego pojazdu jest zbudowana na Speed Championsowej płytce, tej szerokiej na 8 studów, to znaczy przeznaczonej do modeli szerokich na 8 studów, może tak. No i jak możecie zobaczyć, mamy tutaj wygodne miejsce dla dwóch figurek w środku. Szybka też wygląda spoko, z tego względu, że nie mamy tutaj żadnych naklejek, które by ją po prostu szpeciły. No a jeśli chodzi o wnętrze, to już nie jest jakoś tak mega szałowo, po prostu mamy dwa oparcia, <laughs> mamy kierownicę i coś do schowania jakichś drobnych elementów. No ale ogólnie rzecz biorąc, tak w pełnym rozrachunku wygląda to nieźle, tyle że tutaj też mamy takie wolne przestrzenie, mogłoby to być zabudowane i pewnie wtedy wyglądałoby jeszcze lepiej, ale ogólnie to mi się podoba, jeśli chodzi o całą część kabiny. Natomiast mamy tutaj takie przejścia, gdzie mamy mechanizmy i trochę to jest może takie niespójne, może takie troszeczkę niedopracowane, ale w ogólnym rozrachunku, jak patrzy się na ten pojazd, to on może się podobać, bo rzeczywiście, wiecie, to jest wrażenie, że to jest taki, nie wiem, usportowiony buggy chyba, tak można by go opisać najlepiej. Z przodu jeszcze, co istotne, możemy sobie dźwignąć maskę, tutaj jest schowany młot. No i jeśli chodzi o elementy ozdobne, no to mamy tutaj jakieś złote kły, tutaj mamy złotą katanę, a tutaj z wałków do malowania jest zrobiony grill. Szkoda, że jeszcze nie dostaliśmy tutaj jakiegoś zawieszenia, które gdyby pracowało, no to naprawdę byłoby zarąbiste. No jeśli chodzi o mechanizmy, no to chwytamy sobie na przykład za jedno z tych ostrzy. Zobaczcie, bardzo ładne przejście z tego złotego na pomarańczowy. Przechylamy, no i wtedy mamy to tak bardzo mocno zabudowane. Tutaj jeszcze wysuwają się dwa mniejsze ostrza, a tutaj możemy oczywiście miotać groszkami, no i oczywiście też gdzieś tam mierzyć do tych wrogów i to jest o tyle fajne, że możemy sobie regulować wysokość tego, jak chcemy strzelać, bo w momencie, kiedy sobie odchylimy ostrza z powrotem, to te mniejsze się chowają, te wyciągnięte są tak do tyłu, więc sami zastanówcie się, czy bardziej wam się podoba pojazd w tej formie, czy w tej. Mnie zdecydowanie w tej. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że tutaj po prostu ostrza zasłaniają wszystko i jakoś tak niekoniecznie to się może podobać. Tutaj jeszcze mamy jakieś takie dwa ogromne wydechy i bardzo fajnie są zrobione tylne koła. Z tego względu, że nie mamy tutaj klasycznych felg, tak jak z przodu, tylko mamy te takie złote obręcze, które są zamontowane z jednej i z drugiej strony. No i kiedy to jest spięte pinami, to z automatu tworzy nam taką jakby obejmę na oponie i dzięki temu bardzo fajnie to wygląda. Ja też mam nadzieję, że to z upływem czasu nie będzie się gdzieś tam, wiecie, haratać, że jeśli ktoś będzie się bawił na takiej twardej nawierzchni, na jakimś betonie i tak dalej, no to pewnie ten plastik będzie narażony na jakieś takie delikatne uszkodzenia mechaniczne, bo zobaczcie, że one prawie, te elementy plastikowe dotykają podłoża, więc to jest jakieś takie ryzyko, że coś się może popsuć, ale mimo wszystko wygląda to nieźle i zobaczcie, w momencie, kiedy mamy pojazd złożony, to tutaj widać po prostu te wszystkie bebechy, a kiedy zrobimy w ten sposób, to tutaj ładnie to jest zakryte nawet tymi miotaczami groszków i jakoś tak po prostu ja wolę pojazd w tej wersji, ale sami napiszcie, która podoba wam się bardziej.
Cztery minifigurki, każda na pewno fajna. Na początek złoty smoczy Kai, kolejna figurka z tymi potężnymi złotymi skrzydłami, z elementami takimi troszeczkę landrynkowymi. Fajnie to wygląda, na pewno ładnie wyglądają główki, torsy i nóżki, bo one są transparentne, a dodatkowo posiadają naprawdę bogate nadruki. O, i właśnie jeszcze mi tutaj ta bandamka odpadła, ale ten element nakrycia głowy też jest fajny, bo tutaj mamy właśnie takie przejście z tej transparentności do złotych elementów. Jeśli chodzi o złotego Cole'a, no to myślę, że taka najprostsza z tych wszystkich figurek. Krzaczaste brwi, w sumie chyba gdybym był jednym z wojowników ninja z Ninjago, no to chyba byłbym Cole'em właśnie przez brwi. No i tutaj mamy jeszcze tego kolejnego wojownika lub strażnika. Nie pamiętam, czym oni się różnią wykonaniem, jakby no, jakimiś poszczególnymi elementami, ale w każdym razie jeden z nich, główki są takie same, znowu bardzo ładnie wyglądające, aczkolwiek jeśli widzieliście poprzednie recenzje, to wiecie, jak ta figurka wygląda. No i jeszcze generał Asfira, no i zobaczcie, jak fajnie wyglądają te główki wężonów w tej kryształowej wersji. Świetnie to wygląda. I też jeśli chodzi o te naramienniki, które również są kryształowe. O kryształową broń, która dodatkowo jest tutaj jeszcze wsparta tym złotym ostrzem. Naprawdę petarda. I ja kompletnie, no, jaram się po prostu tymi minifigurkami, bo one są naprawdę świetne. Zestawy są dobre lub bardzo dobre i jakby nie patrzeć, tak w ogólnym rozrachunku muszę stwierdzić, że cały ten sezon Ninjago będzie należał do jednego z moich ulubionych. Zestawy z kryształowego sezonu naprawdę trzymają wysoki poziom, ciężko byłoby mi wskazać jakiś jeden najsłabszy set. Ten może nie jest jakiś ultra rewelacyjny, ale mimo wszystko wygląda bardzo porządnie, a minifigurki znowu stawiają bardzo wysoko poprzeczkę. Ostatni sezon, który tak bardzo by mi się podobał w całości, to był chyba ten, który dział się w lochach, no bo później jeśli chodzi o sezon wyspiarski, to zestawy też były fajne, tyle że tam było ich zdecydowanie mniej, więc łatwiej też uniknąć wpadki, a tutaj mimo wszystko tych zestawów dostaliśmy całkiem sporo i naprawdę każdy z nich ma w sobie coś ciekawego. Są zestawy dobre i są naprawdę bardzo dobre i ten sklasyfikowałbym jako dobry, bo on nie rzuca na kolana, ale i tak jest porządny i absolutnie nie można mu takiego miana odbierać. No a minifigurki, cóż, tutaj wszystkie z tego sezonu to po prostu brałbym w ciemno, bo naprawdę nie ma kiepskich minifigów. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!